Wspaniała wiadomość dla uczniów i nauczycieli z gminy Rybno. Dzięki środkom pozyskanym z Krajowego Planu Odbudowy do lokalnych szkół trafił nowoczesny sprzęt komputerowy.
Z Krajowego Planu Odbudowy otrzymaliśmy nieodpłatnie sto sześć laptopów, dwadzieścia trzy laptopy przeglądarkowe oraz czterdzieści cztery tablety graficzne o łącznej wartości około czterystu tysięcy złotych. Sprzęt ten dotarł do wszystkich szkół podstawowych, ale również do szkoły branżowej i liceum ogólnokształcącego na terenie gminy Rybno. Chciałabym zwrócić uwagę na to, że to jest realna pomoc dla nauczycieli i dla uczniów, aby mogli wykorzystywać rozwiązania nowe, technologiczne w procesie dydaktycznym.
Za naszych czasów takiej technologii nie było. Na czym my żeśmy siedzieli, co mieliśmy w ręku? Problem z dobrymi zeszytami był, czy, czy jakąś fajną książkę dorwać, a w tej chwili mamy cały świat w jednym ręku. Technologia, którą zyskaliśmy dzięki Krajowemu Planu Odbudowy dla naszych dzieci, dla naszych nauczycieli, no, coś wspaniałego i dzięki temu nasze dzieci na pewno lepiej sobie dadzą radę w tym jakże zmieniającym się dynamicznie świecie.
Nowe komputery i tablety są już wykorzystywane podczas lekcji, wspierając kreatywność, innowacyjność i rozwój cyfrowych kompetencji młodego pokolenia.